Jezu Chryste.
O kur...
Ja już nie mogę. Postanowiłem podjąć się wyzwania podniesienia 100 tysięcy kilo. Miałem na to jedynie 3 godziny, bo ostatni autobus odjeżdżał o 2:46. Gdyby było tego mało, jeżeli nie uda mi się, golę się na łyso. Miłego oglądania.
Ile masz procent?
Problem jest 8. Szczerze boli mnie wszystko, oprócz pleców. Chyba żaden autobus nam nie ucieknie.
O kurwa.
Tylko ja nie wiem, czy to robię dobrze technicznie.
Dobrze. <laughs> Zajebiście. Jest dobrze. Nie jest dobrze.
Jest dobrze. Dobra, to jest ćwiczenie rozwiązania naszych wszystkich problemów.
O. Ty się kładziesz jak do snu.
Ja w ogóle nic nie robię.
<laughs>
Dobra, mamy 14. To się zalicza do ćwiczeń jeszcze?
A wiesz ile... O kurwa, Max!
Ile tu jest?
Max! Ale możesz sobie zmniejszyć szerokość, nie?
Kurwa, nie mogę wyjść.
<laughs> Jakie skurcze! 17%, no to już tak bliżej niż dalej.
No giga, jest blisko.
<laughs>
Coś mi się w łydkę zdało.
Szybkie pytania.
No.
Jestem bardziej inteligentny od Boxdela? Do tyłu i tak do góry, jakbyś chciał tak te. Nie! <laughs> Co ty robisz? Nie no! Ty nie możesz nogi do góry podnieść.
Jest mobilność.
Tak, zrobić tak chociaż do 90 stopni.
Ja tak nie umiem, no. To idziemy dalej.
<laughs> Jaki jest poziom zmęczenia?
Strasznie. Ciekawe, ile kalorii spalę podczas tego.
Kiedy co?
Ile spalę podczas tego kalorii właśnie.
Przydałoby się. <laughs> A potem ten u rehabilitanta. Rozjebany lędźwia. <laughs> Powiem wam, jak ma na imię Gilbert. Tak naprawdę. To Marek Gołodupa. <laughs> Marek Gołodupiec.
Czas nas zdecydowanie goni, bo do 2:46 jest 2 godziny jedynie, więc nie mamy za dużo czasu, zwłaszcza że mamy 33%. Może mamy dwie... No co ty?
Obiecuję ci, że zdążymy na autobus.
A jeżeli nie, to co? Jaka kara? Jesz kocią karmę.
Nie! Ma 45%. Jezu Chryste.
Szybkie strzały. Wolałbyś umrzeć teraz, czy żyć wiecznie?
Teraz.
Jaki ja mam fryz? Słaby jak zawsze.
52.
Nie no, ja mam super fryz.
Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Ale lędźwia dostałem, tak szczerze. Szczerze nawet nie wiedziałem, że te lędźwia mogą tak boleć. W sensie nie, to nie jest, że czuję się... Jak będę miał 65 lat, to tak będę się czuł.
<laughs>
Dobra, mamy 68.
Ciekawe, czy będziesz miał zakwasy.
Moja
<laughs>
Zachciało mi się płakać, tak szczerze.
Jakie samopoczucie, jaki stan.
I wiesz, jak masz taki, wiesz, że dużo wypijesz i wchodzisz do łóżka? Ja się tak czuję właśnie, jakbym miał z 2 promile i wchodził do łóżka. I wchodzę.
Ty nie jesteś nawet w łóżku. <laughs>
Ale wiesz, ile mamy?
Ile?
81 tysięcy. I wcale nie jest dobrze.
Mamy pół godziny. Tak wyglądają treningi do Fame MMA.
Kogo wyzwać teraz?
<laughs> Wujek Łuki.
Wujek Łuki. Nie wziąłeś mnie do twoje 5 minut. Teraz będziesz miał 5 minut w oktagonie z bestią. To jest saker? Nie, wygląda jak saker.
Niezły saker.
To się saker na ekranie.
Lexi! <laughs>
Gdzie to jest? Ja już nie mogę. Nie, to nie mogę. Dobra, 95 200. Ale mnie skurczyło tu. Ja nie mogę wyjść pod to. Nie wiem, czy będę mógł wykonać to ćwiczenie, bo nie mogę wpuścić lewego. Nie, no nie wpuszczę lewego uda. Nie wpuszczę lewego.
Kurwa, to nie puszczę, chyba musimy odpuścić to. Kurwa, spróbuję.
Ja pierdolę.
Nie no, idziemy z tym, idziemy z tym. Idziemy.
O Jezu! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i z pauzą, i z pauzą, i z pauzą. Dawaj! No nie mogę, no nie mogę. Dobra.
Ale czy zdążyliśmy na autobus? W sumie to tak, bo się spóźnił. Się tak? Tak? Nie wiem.
No machaj po prostu. Ja mam jedno zasadnicze pytanie.
No, ostatnie pytanie.
Czy posiada pan bilet?